Siema, ogólnie to ja dzisiaj przychodzę do was z innym odcinkiem trochę, bo no jestem ciekawy, co wy byście trochę woleli. I teraz mam pytanko takie, bo no chciałbym robić live'y, ale jakby no też chciałbym, żebyście jakby wy jako stali widzowie też byli na tych live'ach, bo no wy to jednak oglądacie i tak dalej. I mam do was pytanie, czy woli, wolelibyście na Twitchu, jakbym streamował, czy jednak streamował na przykład na YouTubie i też wrzucał odcinki na YouTubie? A może z czasem coś, albo jakiś z czasem multi, w sensie, że na jednej i na drugiej platformie. To jest y, bardzo y, ciekawiące mnie pytanie, bo jakby mnie ciekawi mnie to ze względu na to, że mm, chcę pogadać sobie z wami tak na żywo, no bo jednak komentarz to ja często nie dostanę powiadomienia albo mi się powiadomienie zaplącze wokół innych powiadomień z YouTube'a, że a, ktoś wrzucił odcinek, a to coś, więc no chciałbym tak się dowiedzieć, czy byście chcieli na YouTubie, czy na Twitchu i no nie wiem, jak często byście chcieli na przykład takie live'y, jeden co dwa tygodnie, codziennie, coś, no to mnie ciekawi, bo no chcę z wami sobie pogadać i to akurat jest <laughs> taka najbardziej kwestia, która mnie przyciąga do streamowania. No bo w komentarzu ok, napiszecie, no ale jak ja jestem czymś zajęty, to wam nie odpiszę i później zapomnę o tym, żeby wam odpisać, no i tak jakoś często nawet ja sobie po prostu wchodzę na YouTube Studio i patrzę, czy ktoś nic nie napisał pod żadnym odcinkiem, więc no tak jakoś, no bo to będzie ciekawe, jak tak, no będziemy sobie na przykład siedzieć, nie wiem, godzina dwudziesta czy coś i sobie byśmy tak gadali. Wys- nie, każdy by już był po ciężkim dniu albo lekkim, w zależności kto co robi. No i byśmy się tak na przykład jakiś, jakoś wygłupiali, byśmy się pośmiali i coś. Więc pytanko do was, czy chcecie na Twitchu, czy chcecie na YouTubie streamy, bo to jest no ile chyba z minuty roboty, żeby sobie przerzucić miejsce streamowania. Więc no.
A tak to ja was przepraszam, że taki króciutki dzisiaj odcinek, ale chciałem z wami obgadać tą kwestię. Więc co? Trzymajcie się i pa pa!